Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na drugiej już dzisiaj konferencji prasowej Państwowej Komisji Wyborczej poświęconej wyborom do Parlamentu Europejskiego. Są z nami zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej pan sędzia Sylwester Marciniak, członkowie Państwowej Komisji Wyborczej pan sędzia Arkadiusz Despot-Mładanowicz, pan sędzia Krzysztof Strzelczyk oraz sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej i jednocześnie szef Krajowego Biura Wyborczego pani Magdalena Pietrzak. Bardzo proszę, panie przewodniczący, o zabranie głosu.
Państwowa Komisja Wyborcza przedstawi komunikat z dnia 26 maja 2019 roku o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie wyborców, którym wydano karty do głosowania do godziny 12 w wyborach do Parlamentu Europejskiego zarządzonych na dzień 26 maja 2019 roku. Po pierwsze, zbiorcza informacja w skali kraju. Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych od 25 426 obwodowych komisji wyborczych na ogólną liczbę 25 426 komisji obwodowych, podkreślam, to stanowi 100% obwodowych komisji obwodowych, informuje, że w wyborach do Parlamentu Europejskiego według stanu na godzinę 12 w dniu 26 maja 2019 roku, po pierwsze, liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wyniosła 29 704 <clears throat> przepraszam, 44 osoby. Wydano karty do głosowania 4 275 352 osobom uprawnionym, co stanowi 14,39% w stosunku do liczby osób uprawnionych do udziału w tych wyborach. W porównaniu do wyborów sprzed 5 lat, kiedy frekwencja wyniosła 7,31%, możemy mówić prawie o podwojeniu osób, które oddały głosy. Warto też podkreślić, że w ostatnich wyborach do Sejmu o tej godzinie frekwencja wyniosła 16,47%.
Jeżeli chodzi o zbiorcze informacje według okręgów wyborczych, przypominam, mamy 13 okręgów wyborczych, albowiem okręg numer 10, czyli Małopolska, obejmuje również województwo świętokrzyskie. Okręg numer 12 to jest okręg obejmujący województwa dolnośląskie i opolskie i okręg numer 13, który obejmuje województwo zachodniopomorskie i lubuskie. I proszę Państwa, najwyższa frekwencja to jest okręg numer 4, 16,19%. Drugie miejsce, Warszawa 1. Drugie miejsce, okręg numer 10, to jest Kraków, 16,18%. Trzecie miejsce, okręg numer 9, Rzeszów, 15,96%. To jest ta czołówka in plus wyróżniająca się. Natomiast jeżeli chodzi o okręgi, w których frekwencja jest najniższa, to okręg numer 13, Gorzów Wielkopolski, 12,96%. Drugie miejsce od końca, okręg numer 12, Wrocław, 12,88%. I trzecie miejsce, okręg numer 7, Poznań, 13,02%. Jeżeli chodzi o zbiorcze informacje według województw, pierwsze miejsce zajmuje województwo małopolskie, 16,96%. Drugie miejsce województwo podkarpackie, 15,96% I trzecie miejsce województwo mazowieckie, 15,18%. In minus wyróżniają się województwa: województwo opolskie 11,88%, lubuskie 12,37% i warmińsko-mazurskie 12,72%. Jeżeli chodzi o zbiorcze informacje w wybranych miastach, to tutaj należy podkreślić, iż pierwsze miejsce ex aequo zajmują dwa miasta, Rzeszów i Toruń, 17,05% i dwa miasta równolegle trzecie miejsca, to jest Kielce i Warszawa, 16,79%. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu w miejscowości Krynica Morska, powiat nowodworski, województwo pomorskie. Tu frekwencja wyniosła 42,81%.
Bardzo dziękuję za te dane. Czas na pytania ze strony dziennikarzy. Bardzo proszę o pytania. Bardzo proszę, panie sędzio.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o incydenty według stanu na godzinę 9:30. W sumie incydentów było 47, w związku z tym niewielki wzrost jest incydentów, czyli w stosunku do komunikatu na godzinę 5:30 można powiedzieć, że wybory przebiegają bez większych istotnych zakłóceń. Spośród poszczególnych grup czynów, które zostały popełnione, najwięcej dotyczyło usuwania, uszkadzania ogłoszeń. Odnotowano na godzinę 9:30 20 takich zdarzeń. W drugiej kolejności to choć doszło do 11 przypadków prowadzenia agitacji wyborczej. Z kategorii przestępstw w jednym przypadku w miejscowości Bogucice wyborca wyniósł kartę wyborczą z lokalu, która na skutek akcji funkcjonariuszy policji została odebrana. Doszło do jej odzyskania. W sumie na godzinę 9:30, jak już mówiłem, doszło do 47 przypadków naruszenia zasad prawa wyborczego, czyli wykroczeń i przestępstw wyborczych. Dziękuję bardzo.
W takim razie bardzo proszę o pytania ze strony dziennikarzy. Pani redaktor Telmińska, TVN24.
Chciałam jeszcze wrócić do tego przypadku z Olsztyna, o którym była mowa na pierwszej konferencji, gdzie nietrzeźwy był przewodniczący komisji. Czy to w jakikolwiek sposób wpłynęło na wybory? Jak działa komisja w takim razie, skoro przewodniczącego zabrano?
Nie, w żaden sposób to nie wpłynęło na wybory. To miało miejsce jeszcze przed otwarciem lokalu wyborczego i został zastąpiony inną osobą pan przewodniczący. Nie, w takich sytuacjach rzeczywiście no, policja została powiadomiona, ale i w tej chwili nie mamy problemu z osobami do składów komisji. Dlatego też i bez żadnych problemów można było uzupełnić osobowo taki skład takiej komisji.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma w tym momencie, bardzo proszę.
6 maja to nie jest nie tylko szczególny dzień z uwagi na wybory europejskie, ale również z uwagi na piękne święto, czyli Dzień Matki.
Bardzo dziękujemy Państwu. Kolejna konferencja odbędzie się o godzinie 18:30. Zapraszamy.